Przyjaciele Leśnej Polany. Rozdział 10. Wiosenne porządki. Na Leśnej Polanie powoli wstawał zupełnie nowy dzień. Przyjaciele budzili się jeden po drugim, czując, że ich otoczenie zmieniło się w bardzo subtelny, ale jednak zauważalny sposób. Jeleń Hubert dostrzegł, że mimo wczesnej pory poranek jest przyjemny i całkiem ciepły, choć jeszcze niedawno budził go chłód i mroźne, rześkie powietrze. Rybka Ewa poczuła, że woda w strumieniu nie jest już taka zimna, a długie promienie słońca docierają nawet do jego dna. Zając Rysiek z zaskoczeniem odkrywał, jak trawa staje się coraz bardziej zielona, a gdzieniegdzie można znaleźć kwitnące przebiśniegi i krokusy. Sowa Pola przyglądała się coraz większym pąkom pojawiającym się na gałęziach drzew, a Jerzyk Kamil pozdrawiał i witał ciepło pojawiające się na polanie owady, budzące się z zimowego snu. Nadeszła wiosna, obwieścił wszystkim wokoło lis Lutek, a wokół rozległy się okrzyki radości. Pora wziąć się za wiosenne porządki, zakomunikował Lutek i ruszył w kierunku swojej norki. Przez kolejne kwadranse niestrudzenie sprzątał swój przytulny domek. Omiótł wnętrze z kurzu, starannie uzupełnił ubytki w ściankach norki gliną i piaskiem, zgrabił okalające norę liście w zgrabny stosik i udekorował pomieszczenie świeżymi kwiatami. Trzeba przyznać, że norka prezentowała się wspaniale i aż zachęcała do spędzania w niej czasu. Zwierzęta podziwiały pracę Lutka i również postanowiły zabrać się za porządkowanie polany, aby wybudzić ją z zimowego letargu. Ochoczo wzięły się do pracy. Rysiek i Kamil usuwali z polany suche liście i zalegające na ziemi igliwie, aby odkryć trawę i kiełkujące rośliny. Hubert sprzątał ułamane gałęzie i stare szyszki. Rybka Ewa pomagała uzupełnić konewki z wodą, którymi później Lutek podlewał zasadzone przez siebie wiosenne bratki. Sowa Pola wieszała na gałęziach kolorowe lampki, które wkrótce miały umilić wszystkim ciepłe, wiosenne wieczory. Po uprzątnięciu terenu przyjaciele postanowili rozłożyć jeszcze kilka kolorowych leżaków, aby urządzić przytulne miejsce do opalania się i wygrzewania w słońcu. Po kilku godzinach wszyscy podziwiali efekt wspólnej pracy. Rezultat był fantastyczny. Uradowane, choć zmęczone zwierzęta z radością usadowiły się w miękkich i wygodnych leżakach.
Ciepłe promienie rozgrzewały ich ciała, a powietrze wypełniał zapach kwitnących drzewek. Atmosfera sprzyjała relaksowi i odprężeniu. Nic dziwnego więc, że niektóre zwierzątka zapadły w przyjemną, regenerującą drzemkę. Polana była gotowa na celebrowanie każdego dnia długo wyczekiwanej wiosny. Jeleń Hubert odpoczywał i obserwował pojawiające się na polanie kolorowe motyle, brzęczące wesoło pojedyncze pszczoły i pierwsze pajączki, które pracowicie i misternie tkały swoje sieci między gałęziami drzew. Hubert przysłuchiwał się także coraz głośniejszemu śpiewowi ptaków. Ich głosy wypełniły całą polanę i były tak donośne, że zagłuszyły nawet ciche pochrapywanie Ryśka. Po chwili jednak tą sielską atmosferę przerwało donośne burczenie. Przyjaciele polany poczuli wielki głód, bowiem w ferworze wiosennych porządków nikt nie pomyślał o przyrządzeniu posiłku. Pora zjeść coś pysznego, zarządził Lutek. A co najlepiej smakuje na świeżym powietrzu? Zapytał. Odpowiedź gromadki zwierząt była jednomyślna. Nadeszła pora na otwarcie sezonu. Rozdział 11. Piknik. Zaraz po przeprowadzeniu na leśnej polanie wiosennych porządków, przyjaciele postanowili zjeść wspólny posiłek na świeżym powietrzu. Dzień był słoneczny i ciepły i wręcz idealny, aby rozpocząć sezon grillowy. Podekscytowane pomysłem zwierzęta zebrały się ochoczo za przygotowania. Lis Lutek i zając Rysiek ustawili wielki grill pośrodku polany. Pozostali mieszkańcy przygotowali w tym czasie ulubione przysmaki. Jerzyk Kamil przyniósł ze swojej spiżarki ziemniaki i kasztany. Jeleń Hubert zadbał o pyszne świeże marchewki, a sowa Pola przygotowała szaszłyki z leśnych grzybów, korzystając z przepisu rybki Ewy. Wkrótce wszystkie produkty trafiły na ruszt, a w powietrzu rozniósł się smakowity zapach. Przyjaciele postanowili, że do potraw z grilla pasuje atmosfera leśnego pikniku. Rozłożyli więc na soczyście zielonej trawie miękkie koce, a także przygotowali orzeźwiającą owocową lemoniadę.
Gdy potrawy piekły się na grillu, zwierzęta śmiały się, relaksowały i odpoczywały. Słońce rozgrzewało ich futerka, a wiosenny wiatr niósł ze sobą zapach świeżych kwiatów. Gdy nastała pora posiłku, jeleń Hubert nałożył każdemu porcję jedzenia. Co za uczta! Wzdychał co chwilę lis Lutek, zachwycając się każdym najmniejszym kęsem. Pozostałe zwierzęta również delektowały się wspólnym posiłkiem na świeżym powietrzu. Raz po raz wznoszono toast lemoniadą i świętowano rozpoczęcie wiosny. Gdy uczta dobiegła końca, przyjaciele nabrali ochoty na wspólną zabawę. Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, ale wieczór nadal był ciepły i przyjemny. Zagrajmy w kalambury, zaproponowała rybka Ewa, wykonując salto w powietrzu i wpadając z pluskiem do wody. Zwierzęta chętnie przystały na tę propozycję i ustaliły kolejność prezentowania haseł, które przygotowała dla grupy Sowa Pola. Pierwszy wystąpił lis Lutek, który prezentował hasło Pełnia księżyca. Aby naprowadzić przyjaciół na właściwe tory, udawał wilka wyjącego do nocnego nieba. Kolejny był Jerzyk Kamil, któremu trafiło się hasło sok z jagód. Kamil z precyzją udawał zbieranie owoców z krzaczków, a potem zalewanie ich wodą ze strumienia. Następnie miejsce na środku polany zajął Hubert, który musiał udawać drzewo na wietrze. Jeleń dostojnie kołysał porożem, wskazując nosem na drzewo mądrości. Zając Rysiek ze swoim komediowym talentem tak świetnie udawał jesienne grzybobranie, że nawet sowa Pola nie potrafiła ukryć swojego rozbawienia. Gra trwała w najlepsze, a prezentacje haseł stawały się coraz zabawniejsze. Gdy słońce całkowicie schowało się za horyzontem, przyjaciele uścisnęli się serdecznie i z wielkim zmęczeniem, lecz również wielkim zadowoleniem, zaczęli powoli układać się do snu. Zasypiając, wspominali jeszcze radosne chwile związane z wielkim wiosennym piknikiem i uśmiechali się łagodnie. Leśną polanę spowiła nocna cisza, przerywana od czasu do czasu spokojnym pochrapywaniem jej śpiących mieszkańców.
Rozdział 12. Drzewo mądrości. Wstawał nowy dzień. Na leśnej polanie wczesnym rankiem zjawiła się wiewiórka Basia, którą zwierzęta poznały podczas obchodów święta lasu. Basia odwiedzała czasem swoich przyjaciół, a ponieważ uwielbiała poranne spacery po okolicy, pojawiła się na polanie, gdy wszyscy jeszcze smacznie spali. Już szykowała się, aby zbudzić Ryśka, gdy jej wzrok powędrował do dużego, prastarego drzewa stojącego na skraju polany. Ku swojemu zdumieniu odkryła, że drzewo jest obsypane wielkimi, purpurowymi kwiatami. Widok był tak niezwykły, że wiewiórka szybko obudziła nie tylko zająca, ale też wszystkich pozostałych mieszkańców polany. Chwilę potem przyjaciele z zaskoczeniem i podziwem przyglądali się wyjątkowemu drzewu, które nazywali drzewem mądrości. Nie pamiętam, aby nasze drzewo kwitło kiedykolwiek wcześniej. Skonsternowany Hubert podrapał się po głowie. Ja również, dodał zaskoczony Rysiek. Ani ja, odparła rybka Ewa, wychylając głowę ze strumienia. Polu, w dziupli prastarego drzewa mieszkali twoi rodzice i dziadkowie. Czy kiedykolwiek wspominali oni o podobnym zdarzeniu z przeszłości? Zapytał sowę Hubert. Tak, babcia opowiadała mi, że kiedyś drzewo mądrości regularnie kwitło i rodziło owoce. To było dawno, dawno temu. Przed laty jednak zapadło w letarg i od tamtej pory nie owocowało. Dlaczego? Co się stało? Zaciekawił się Lutek. Drzewo, aby zakwitnąć, musi wzrastać w określonych warunkach. Potrzebuje bardzo czystego powietrza, żyznej ziemi i krystalicznie czystej wody. Podejrzewam, że środowisko w naszej okolicy stopniowo ulegało zanieczyszczeniu. Warunki przestały być idealne, a drzewo przestało tworzyć kwiaty i wydawać owoce. Mój tata również myślał podobnie. Niektóre gatunki zwierząt i roślin są bardzo wrażliwe na zmieniające się warunki życia, podczas gdy inne świetnie dostosowują się do zmian, powiedziała Pola. Zwierzęta pokiwały ze zrozumieniem głowami. W takim razie kwiaty na drzewie mądrości to prawdziwy cud, klasnął w łapki Lutek. Najwyraźniej nasze otoczenie ponownie staje się bardzo czystym i przyjaznym miejscem, uśmiechnęła się Pola. I myślę, że to również zasługa wszystkich mieszkańców Polany, którzy z takim oddaniem dbają o wspólne otoczenie. Przyjaciele ucieszyli się, słysząc te ciepłe słowa. Rzeczywiście od lat pielęgnowali polanę, najlepiej jak potrafili, dbając, aby wszystkim żyło się na niej dobrze i bezpiecznie.
Podziwiali piękne fioletowe kwiaty, które obsypały gałęzie drzewa mądrości, a gdy nacieszyli nimi oczy, zachęcali zwierzęta z odleglejszych zakątków lasu, aby odwiedziły ich polanę i zobaczyły to wyjątkowe zjawisko. Na polanę przybywali kolejni przybysze. Bóbr Benek, Łania Daria, Kostymek i Kuna Kasia. Każdy z nich zachwycony wpatrywał się w wielkie, wspaniałe kwiaty. Pola dzieliła się z gośćmi ciekawymi wspomnieniami związanymi z życiem jej rodziny, które stanowiło również część historii prastarego drzewa. Wszystkim towarzyszyła jedna myśl, że przyroda zawsze nagradza nas swoim pięknem za nasze starania, troskę i opiekę. Dziś nadszedł właśnie taki dzień, w którym każdy mieszkaniec lasu mógł cieszyć się swoją nagrodą. Po kilku tygodniach na drzewie zawiązały się pierwsze owoce. W odróżnieniu od kwiatów, które przybrały odcień intensywnego fioletu, owoce były soczyście czerwone. Przyjaciele z zaciekawieniem i cierpliwością śledzili kolejne cykle rozwoju drzewa i nie ustawali w dbaniu o swoje najbliższe otoczenie. Polana nie przestawała ich zaskakiwać, a każdy kolejny dzień przynosił nowe odkrycia i niespodzianki. Więcej przygód zwierząt z Leśnej Polany znajdziesz w następnej części słuchowiska. Subskrybuj ten kanał i nie przegap kolejnego odcinka.